Piłkarze wracają na boiska ligowe, ale ci grający o punkty w hali jeszcze nie mogą. Drużyna futsalistów A Z S-u Uniwersytet Warszawski nie rezygnuje z walki o Ekstraklasę. Niewykluczone, że o awansie zdecydują mecze barażowe. Pierwsza liga futsalu została przerwana wraz z wybuchem pandemii na pięć kolejek przed końcem sezonu. W tym momencie futsaliści z Wilanowa w swojej grupie zajmowali drugie miejsce tuż za klubem z Lęborka. Oba zespoły miały tyle samo punktów, jednak A Z S Uniwersytet Warszawski, co istotne, rozegrał jedno spotkanie mniej. Polski Związek Piłki Nożnej zdecydował, że rozgrywki w futsalu nie zostaną wznowione, a do Ekstraklasy awansują trzy drużyny. Mistrzowie dwóch pierwszoligowych grup oraz zwycięzca barażu, w którym zmierzą się zespoły z drugich pozycji w tabeli.
Będziemy akceptować każdą decyzję. Oczywiście będziemy walczyć do końca w barażach, ale jest taka inicjatywa, żeby wpuścić do Ekstraklasy wszystkie cztery zespoły, nie rozgrywać tych barażów, bo one byłyby dopiero do sierpnia, a tak naprawdę w wrześniu startuje Ekstraklasa.
Mecze barażowe nie są teraz najlepszym rozwiązaniem, również dlatego, że futsaliści od ponad dwóch miesięcy nie trenują w halach. Drużyna trenera Macieja Karczyńskiego ciągle czeka na powrót do zajęć.
Nasza hala na Banacha jest zamknięta, bo niestety uniwersytet nie pozwala wchodzić jeszcze na obiekty te studenckie. W tej chwili prowadzimy rozmowy z Wilanowem, tak, chcemy rozpocząć treningi, być w treningu, wrócić do gry, e, przypomnieć sobie, na czym polega e, futsal, piłka nożna, bez względu na to, czy będziemy grać w barażach, czy nie. Chcemy być na to gotowi, przygotowani, bo bierzemy też pod uwagę rozwiązanie, które w tej chwili jest wskazane, czyli baraż.
Miejmy nadzieję, że w tym przypadku zwycięży zasada fair play i warszawscy futsaliści otrzymają zaproszenie do Ekstraklasy. Zasłużyli sobie na to swoją postawą na boisku. W piętnastu meczach zanotowali aż trzynaście zwycięstw, remis i tylko jedną porażkę.